Wideo pracowali. Pozwoliłam sobie tutaj wydobyć postać Johna Cage'a, który miał bardzo duży wpływ na kształtowanie się tego pierwszego pokolenia artystów wideo. John Cage, który był związany z tworzeniem się takiego ruchu w sztuce, który nazywany był Fluxus. To był bardzo szeroki ruch międzynarodowy, skupiający artystów w zasadzie ze wszystkich krajów. Charakteryzował się tym, że ci artyści przede wszystkim posługiwali się wszystkimi dostępnymi mediami, czyli dla amerykańsko-koreańskiego artysty Nam June Paika, który jest jednym z ojców <laughs> sztuki wideo, jednocześnie twórcą, którego z pewnością można określić mianem artysty krytycznego, w tym sensie, że w zasadzie każda jego praca po pierwsze z rzeczywistością rezonowała w odsłonach. Za pomocą przez siebie opracowanych przetworników obrazu telewizyjnego sprowadzał ten obraz do, i dźwięk do jednej tylko takiej czystej linii. <clears throat> A tutaj z kolei telewizja magnetyczna z sześćdziesiątego piątego roku, gdzie on za pomocą takich potężnych magnesów zakłócał obraz telewizyjny w ten sposób, że tworzyły się z tego takie fale czy fraktale, abstrakcyjne kształty. Tak samo działo się z dźwiękiem. Słowem, ten, no tak jak już powiedziałam, ten telewizyjny przekaz był po prostu zakłócany. Niestety będę pokazywać z linków, bo zależało mi na tym, żeby je pokazać, a nie wszystkie te filmy mam. To jest taka instalacja, w której, w której znajduje się ekran telewizyjny, ale także różne inne przedmioty. Drut kolczasty, nazywa się Czarny Pokój, drut kolczasty, stare gazety, fragmenty drewna. I ta, można powiedzieć, pozornie jakby abstrakcyjna instalacja tak naprawdę była, również ten przekaz telewizyjny, który się tam odbywał w tle, nie była niewinna, ponieważ była odniesieniem do historii Niemiec, do niedawnej historii drugiej wojny światowej. Była zatem taką mocno krytyczną pracą o niemieckim społeczeństwie i o zbrodni hitleryzmu, którą Niemcy bardzo szybko odczytywali i orientowali się, o czym ta praca jest. Była to też praca z drugiej strony o rozerwaniu Niemiec, już o, o, o podziale kraju. Pracą, którą tutaj dla Państwa dzisiaj wybrałam, a która prawdopodobnie za taką pracę krytyczną Mogłaby nie uchodzić równie dobrze. To jest praca dwóch bardzo słynnych artystów, Otto Piene i Aldo Tambelliniego, Black Gate Cologne z sześćdziesiątego ósmego roku, która uważana jest za pierwszą pracę właśnie z medium telewizji zrobioną przez artystę. To był taki, można powiedzieć, przeprowadzony na żywo performance, zarejestrowany na taśmie telewizyjnej, dlatego mówimy o nim, że był to, była to praca wideo, która polegała na tym, że tych dwóch artystów zrobiło taki,
Together in the last analysis. And
taki rodzaj zakłócenia programu telewizyjnego, pracując w studio. Doprowadziło do tego, że to, co widownia dostała, było właśnie takim kolażem dźwięków, kolażem obrazów. Czymś, co, no, można powiedzieć, było trudne do odczytania.
what has been going on within the United States over the period of the last three years, the divisions, the violence.
Najpierw trwało to prawie pięćdziesiąt minut. Producenci telewizyjni powiedzieli, że to jest absolutnie za długo, po prostu nikt tego nie wytrzyma, nikt nie da rady tego oglądać. Rzecz działa się w Niemczech i Gary Schum, który był, zamierzał być artystą, ale w jakimś momencie poczuł, że chyba to nie do końca jest jego droga, zaczął się spełniać w rejestrowaniu najpierw na kamerach filmowych, a potem na kamerach wideo performance'ów swoich kolegów. Był uznany za jednego z najlepszych dokumentalistów performance, performance'ów, a on sam zajął się w taki bardziej pogłębiony sposób właśnie sztuką wideo. I O. Aha, a to może teraz przesunę, bo nie wiem, czy jest jakaś przerwa. W ramach takiego festiwalu filmowego. I to było to samo, to znaczy w sposób niezapowiedziany po prostu program telewizyjny był przerywany tego typu formami, formami wideo. No tutaj potem z czasem ten, to, tutaj obraz tego, tego, ten obraz odpowiada rozmiarowi ekranu telewizyjnego, czyli to było tak jeden do jeden. David Hall mówił, że interesuje go przede wszystkim to, żeby wytrącić widzów telewizyjnych z takiego swojego, z takiego ich przyzwyczajenia, stereotypowego myślenia o tym, co się dzieje wtedy, kiedy włączamy telewizor. On potem, to też jest takie dosyć charakterystyczne sytuacją było zawiązanie się grupy Video Freaks w Stanach Zjednoczonych. Video Freaks to jest taki typowy przykład grupy tworzącej, grupy artystów tworzących sztukę wideo w Stanach.
W latach sześćdziesiątych w ramach, jakby też, żeby mieli Państwo takie poczucie kontekstu, to byli wszystko artyści pozainstytucjonalni. Część z nich w ogóle uciekała w robienie wideo po to, żeby uciec od komercjalizacji sztuki. Uciekała od rynku. Te prace nie miały być sprzedawane. Natomiast to była istotna praca. Oni zostali zaproszeni do zrobienia programu o sobie przez telewizję N B C. I miało to być tak, że oni się pojawią w studiu i tam w tym studiu będą opowiadać na żywo o tym. Zdecydował się na to, żeby zrobić jedną z prac w ramach tego projektu Gary'ego Shuma. Tak powstało Fields T V w siedemdziesiątym roku. To była taka, jak pewnie Państwo wiedzą, tutaj sobie pozwolę to przyciszyć, jak pewnie Państwo wiedzą, Joseph Beuys no, chętnie posługiwał się takim materiałem właśnie w swoich pracach jak Filc, a także jak miód, tłuszcz. To była cała mitologia, którą on zbudował wokół tych materiałów i taką, zbudował taką legendę swojego cudownego, rzekomego lub nierzekomego ocalenia w czasie drugiej wojny światowej, które to właśnie, którym to właśnie jakby tworzywom zawdzięczał między innymi. Natomiast to jest taka praca, w której on użył włączonego telewizora, którego ekran zakleił filcem i boksował się z tym telewizorem, tak jak tutaj to Państwo widzą. I to jest taki prosty i mocny jakby przekaz pokazujący relacje między właśnie widzem a, a telewizją, krótko mówiąc. Jakby ci artyści bardzo często posługiwali się właśnie takimi prostymi gestami pięciuset pracowni, co doprowadziło do strajku na uczelni jakby i w ogóle zmiany struktury tej uczelni. I on bardzo lubił takie rozmowy prowadzić, na przykład zarzucono mu, kiedy zrealizował taką instalację polegającą na tym, że obejrzenia na galerii, więc może, może pokażę inną, czyli wideo C. Paweł Kwiek był artystą związanym z łódzką grupą Warsztat Formy Filmowej, grupą założoną w szkole filmowej w, w Łodzi. I udało się na chwilę tymże studentom wówczas wejść do studia telewizji, do drugiego programu telewizji w siedemdziesiątym piątym roku. Paweł Kwiek zrealizował takie telewizyjne performance'y, w czasie których postanowił pokazać widzom, w jaki sposób telewizja ma możliwości manipulowania obrazem.
Tutaj praca Pipilotti Rist, artystki szwajcarskiej, która, na którą składa się właśnie ten, składa się właśnie ten, ten, ten cały zestaw, który tutaj Państwo widzą. A więc telewizor i takich nadnaturalnych gabarytów meble. Bowl z dziewięćdziesiątego szóstego roku, taka wideoinstalacja, która składa się z obrazu ust na, na ekranach telewizorów, zanurzonych częściowo w akwarium pełnym wody. No i jest to oczywiście praca wideo, która jest, mówi o, o mechanizmach cenzorskich, mówiąc naj, naj, najprościej. Inna taka realizacja z dziewięćdziesiątego ósmego roku artysty brytyjskiego, która wywołała y, ogromną dyskusję i zasyp, po prostu wywołała zasypanie y, redakcji B B C dwa, do którego, którego, w którym wyemitowano nieopatrznie ten, tę, tę pracę, czyli Fish Tank. Y, Richard Billingham był, jest artystą pochodzącym z takiej lekko dysfunkcyjnej rodziny. To było taką antycypacją programów typu reality show, czyli postawił kamerę w swoim domu na dwadzieścia cztery godziny. I to zostało wyemitowane przez B B C dwa. I tak jak Państwu powiedziałam, znaczy on się spotkał po prostu ze społecznym ostracyzmem, został potwornie za to skrytykowany, a B B C dwa dostało kilkaset tysięcy listów z protestem, w których to listach pisano o tym, że no to właśnie jest już upadek i koniec cywilizacji, i koniec telewizji, skoro coś takiego, skoro coś takiego jest nadawane. On sam natomiast powiedział, bronił się w taki sposób, że no nie zamierzał jakby wykorzystywać członków swojej rodziny do budowania swojej pozycji jako artysty. Chciał natomiast zwrócić na to uwagę, jakich obszarów telewizja zaczyna dotykać, jakby gdzie dociera, że w zasadzie już można powiedzieć dalej nie, nie można, bo już dalej już nie ma granic prywatności.
È il tuo lavoro all'interno della Biennale di Venezia?
No i one...
Qual è il tuo ruolo all'interno della Biennale di Venezia? Vuoi spiegarlo un attimo?
I one potem, one tam różne te wróżki i wróżowie mu przepowiadali, jak to wyjdzie, że kariera przed nim. Ta wróżka akurat mówiła, no, że ma bardzo mało czasu na zrobienie. Założona przez Karolinę Wiktor i Aleksandrę Kubiak. Praca powstała w dwa tysiące piątym roku, T V Game, w, w ramach istotny rozdział, do którego aspekt życia, do którego artyści się odnosili.
W Stanach Zjednoczonych istotnym, istotną cezurą była i takim wydarzeniem, do którego artyści odnosili się szczególnie często, ci twórcy wideo, również było na przy-, była wojna w Wietnamie. I tutaj przygotowałam Państwu taką pracę radykalnego artysty, który w swoich performansach i pracach wideo posuwał się do w zasadzie granic swojego osobistego, fizycznego bezpieczeństwa. Fighter z siedemdziesiątego siódmego roku, która jest obrazem z e, samolotu, który bombarduje. No i tutaj właśnie pojawia się taki motyw tego domalowywania celu na ekranie. Znowu jest to to samo, jest to takie, jest to taka, taka próba polemiki z naszym podejściem do medialnego przekazu y, wojny, do medialnych relacji y, niemal już na żywo. No do takich, do takiej relacji na żywo z frontu dojdzie po raz pierwszy w latach dziewięćdziesiątych w czasie wojny w Iraku, wtedy kiedy telewizja C N N nadała pierwszą taką relację, ale tutaj dzieje się to już niemal, niemal symultanicznie. No i znowu jakby przyzwyczajamy się. Tutaj Hall próbuje nas, nam uświadomić, jakby w jakiej my się pozycji sytuujemy jako widzowie tego spektaklu wojennego, że czymś się zaczynamy żywić. Wydaje nam się, że jest to jakiś rodzaj filmu albo może gry. I taka inna grupa obok Video Freaks, amerykańska Ant Farm, czyli mrówcza farma. Grupa również kilkunastu artystów, która powstała w roku sześćdziesiątym ósmym. Również tego typu hipisowski kolektyw, który realizował różne prace wideo, posługując się takimi kliszami z przekazu, z przekazu multimediów. Tutaj akurat jest to inscenizacja z inscenizacja z, ze śmierci prezydenta Kennedy'ego. Oni, to czym się cechowały te ich prace, to było takie bardzo dobre wykonanie, w zasadzie na poziomie właśnie wydarzenia telewizyjnego, jakby programu telewizyjnego. Um, oni zresztą jakby mieli taki cały system pozyskiwania pieniędzy na te swoje produkcje. Artystka brazylijska, jedna z niewielu artystek w tamtym czasie w Ameryce Południowej, która, która tworzyła wideo. To jest taki performance zarejestrowany na wideo, w czasie którego ona wyszywa na swojej stopie właśnie ten tytułowy znak firmowy. Jest to oczywiście odnosze-, odniesienie do postępującej, postępującej konsumpcji, prawda, i, i tego, że w zasadzie wszystko staje się towarem.
Praca wideo taka w tym, powiedzmy, moim rozdziale dotyczącym konsumpcji. Praca, która również jest, jest instalacją, ale jest też pracą wideo, dlatego pozwoliłam sobie ją tutaj umieścić. Piramida zwierząt Katarzyny Kozyry, właśnie jednej z tych artystek, które ukończyły pracownię Grzegorza Kowalskiego w Warszawie, która wywołała, jak pewnie Państwo wiedzą, ogromną dyskusję w, w mediach, w, nie tylko w obszarze sztuki, ale w ogóle taką dyskusję, która, można powiedzieć, wypłynęła właśnie poza obszar sztuki, dotknęła, ale też ta praca jest do zobaczenia również na stronie Filmoteki. Praca, którą on zrobił z udziałem swojej bratanicy, która, kilkuletniej bratanicy, którą, która, która przymierza biżuterię, maluje się, słowem przygotowuje się do takiej roli, którą dla niej, którą dla niej można w domyśle powiedzieć, przygotowało społeczeństwo. Czy praca Pipilotti Rist, której Państwu już pokazywałam tę instalację, Ever is Overall z dziewięćdziesiątego siódmego roku. Bardzo słynna jej praca, która jest też takim performancem. Ona jest tutaj ubrana w sukienkę, ma czerwone pantofle, jest to taki, są to takie atrybuty, atrybuty kobie, kobiecości. Natomiast to, co robi, to jest taki akt wandalizmu. No właśnie. Taki spacer, spacer z niszczeniem, z niszczeniem samochodów, rodzaj takiego, można powiedzieć, radosnego, radosnego buntu. Społeczeństwo jest niemiło, czyli tabu. Tutaj, tutaj ta praca Lego Libery, która nie była pracą wideo, ale pozwoliłam ją sobie tutaj jako ilustracja. Takie prace, które, prace, które wywoływały oburzenie, dlatego właśnie, że poruszały tematy zepchnięte, w jakiś sposób trudne. Tak było z kontrowersyjną pracą Zbigniewa Libery Obrzędy intymne z osiemdziesiątego czwartego roku, kiedy on rejestrował kamerą wideo proces opiekowania się, znaczy to, w jaki sposób opiekował się swoją, swoją umierającą, bardzo już chorą babką, który, której do pracy on w zasadzie wtedy, kiedy ją robił, jakby nie myślał o jej wystawianiu, twierdzi. Natomiast no, potem zaczął ją pokazywać i to wywołało oczywiście um, ogromny sprzeciw. To jest trudne bardzo do obejrzenia, um, bardzo trudny do obejrzenia film. Wywoływało sprzeciw i zarzuty, że on właśnie próbuje budować jej, um, jej chorowania, znaczy jej kuracji w czasie, w czasie chorowania na, kiedy, wtedy, kiedy ona chorowała na ciężką chorobę nowotworową i przyjmowała chemioterapię. I Ale jak, podobnie jak w przypadku pracy Libery, to była taka realizacja, jest taka realizacja, która no, w taki mocny sposób dotyczy, dotyczy takiego zepchniętego obszaru życia, jakim jest właśnie choroba. Się bardzo chętnie do tego, co dzieje się z przestrzenią publiczną za pośrednictwem kamer wideo i w związku z tym, że jest ich coraz większa obecność. Tutaj praca zmarłego niestety niedawno Vito Accontiego, wybitnego artysty amerykańskiego z pochodzenia Włocha, który realizował różne bardzo radykalne prace i wideo, i prace performance, za które był jakby wielokrotnie krytykowany. Również w Stanach ten argument, że coś takiego, co w ogóle nie wygląda na sztukę, powstaje za pieniądze podatników, również był podnoszony. I Vito Acconci był ofiarą tego typu również właśnie nagonek. Natomiast to jest praca, która powstała w sześćdziesiątym dziewiątym roku. On po prostu z kamerą w takiej dosyć bezpiecznej odległości podążał za wybranym, za wybraną osobą przez kilka godzin.
I'm a voyeur.
Taka praca, która jest nie tylko o tym właśnie, że jakby jesteśmy obserwowani i coraz bardziej jesteśmy obserwowani i przestajemy zdawać sobie sprawę, ale też taka praca o jego tożsamości, praca o tym, kim jesteśmy wtedy, kiedy jesteśmy obserwowani, a kim jesteśmy wtedy, kiedy wydaje nam się, że nie jesteśmy, no przy czym to się nam tylko wydaje. Czyli samokrytyka. Artyści krytyczni to byli twórcy, którzy mieli, jakby dla nich istotne było to, w jakim kontekście funkcjonują. Istotne było dla nich to właśnie, w jaki sposób um, układają się ich relacje z instytucjami. Oni byli antyinstytucjonalni i tutaj wybrałam dla Państwa taką, taką grupę kanadyjską General Idea. To był trzyosobowy kolektyw bardzo interesujących twórców, którzy działali na zasadzie takiej, to grupa powstała w latach siedemdziesiątych, ale oni działali na takim bardzo wysokim poziomie profesjonalnego designu, łącznie z tym, że założyli własny sklep, obrandowali swoje dzieła sztuki, trochę tak jak Andy Warhol, i sprzedawali różnego rodzaju gazety, także czasopismo, które założyli, z którego tutaj um, okładkę, okładkę mam dla Państwa. Dwóch z nich zmarło na, um, zmarło na AIDS, trzeci z nich nadal żyje i w taki bardzo interesujący i przystępny sposób opowiada o działalności grupy, ale właśnie ta kwestia H I V AIDS również była przez nich podnoszona, natomiast tutaj Oni tworzyli takie właśnie tego typu malarskie też instalacje, ale również taką słynną pracę powielaną w wielu, w wielu miejscach, takie, która nazywała się placebo. To były takie powiększone, kolorowe pigułki. Jest jakby kolażem różnego rodzaju, różnego rodzaju sytuacji z pola sztuki. Tutaj na przykład jest taki fragment poświęcony Yves Kleinowi, artyście, który jest uważany za jednego z ojców performance'u, który, można powiedzieć, używał modelek do malowania, tak jak tutaj widzimy. Jakby konkluzja tego filmu, który momentami jest bardzo zabawny, jest długi, to był taki tryptyk wieloczęściowy. Konkluzja jest taka, że w dzisiejszych czasach artysta może stać się interesujący dla publiczności, zapamiętany tylko wtedy, kiedy jest albo przedmiotem jakiegoś skandalu, albo obiektem jakiegoś skandalu, albo jakiejś plotki, jak to oni mówią potem w końcowej części filmu. Słowem, artysta w zasadzie musi stać się celebrytą, tak naprawdę. Jest, mamy do czynienia z jakąś taką pauperyzacją społecznego myślenia o sztuce. No już jakby kompletnie ta rola artysty jako kogoś, kto wzniosłe, że zmieniło. A więc taka praca, która jest jak gdyby auto, nawet nie jak gdyby, która po prostu jest jakimś rodzajem <clears throat> autorefleksji. No i tutaj, tak jak obiecałam, skończymy tym, tą pracą, która, z którą, od której pożyczyłam sobie tytuł na te zajęcia, czyli video performance Mariny Abramowicz, artystki serbsko-czarnogórskiej, która studiowała w Belgradzie i Zagrzebiu, a w latach siedemdziesiątych wyemigrowała i <clears throat> zbudowała swoją ogromną karierę za granicą, stając się jedną z najbardziej znanych artystek na świecie w ogóle. Marina Abramowicz zadawała właśnie w sposób prowokacyjny takie, właściwie ona nie zadawała pytania, ona twierdziła, sztuka musi być piękna, artysta musi być piękny. Powtarzała te zdania w trakcie performance'u, który trwał kilka godzin, a polegał na czesaniu się, aż do takiego momentu, kiedy skóra jej głowy zaczynała krwawić. I znowu jest to takie, często bardzo te jej performance'y były również na granicy jak gdyby no fizycznego bezpieczeństwa i takiego eksploatowania własnego ciała. W tym wypadku jest to taka bardzo radykalna polemika z naszym myśleniem o tym, właśnie czym jest sztuka, że sztuka powinna być piękna, sztuka powinna nieść pocieszenie, sztuka powinna prowadzić nas do jakichś wzniosłych refleksji. No tutaj Mam nadzieję, że widzieli to Państwo, że to było czytelne. Ci artyści myśleli o sztuce w sposób i myślą o sztuce w inny sposób. Oni właśnie próbują z nami rezonować. Czyli jakby każda z tych prac, kiedy spróbujemy odczytać te proste gesty, jakby to była metafora, każda z nich tak naprawdę mówi o, może mówić o jakimś obszarze życia, może dotyczyć nas samych.